Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was nową ozdobną poszewkę. Popatrzcie, jakie tutaj mamy połączenie kolorów. Mamy różowy, zielony, biały, a nawet czarny. Ten nadruk tego liścia też ciekawie wygląda. Kosztuje ona tylko dwanaście złotych, a rozmiar mamy ten standardowy, czyli czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. A obok mamy tą przepiękną jesienną poszewkę, którą Wam pokazywałam w ostatnim przeglądzie. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was bardzo ciekawy koc. Pojawiły się też nowe gadżety do podróży. Mam też dla Was bardzo ładne nowe bezrękawniki, które są w przepięknym niebieskim kolorze. A pod koniec filmiku kilka rzeczy dla dzieci z serii Smurfy. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, znalazłam tą okrągłą poduszkę na krzesło, która jest z takiego futerka a la baranek. Ona jest obecnie przeceniona i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A teraz mam dla Was hit. Pojawiły się nowe koce, które są bardzo miłe w dotyku. Mają przepiękny żółty kolor, a nadruk to mamy tutaj takie uśmiechnięte buźki. No po prostu wyglądają cudownie. Kosztują czterdzieści złotych, a wymiary mamy tutaj sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. A teraz mam dla Was kilka gadżetów do podróży i na początek mamy tutaj sztućce w takim etui, które jest plastikowe. Kosztuje to tylko dziesięć złotych. W środku mamy trzy sztuki sztućców, czyli nóż, widelec i łyżkę. One są metalowe i do tego są zapakowane w taką folię. I też te etui mamy do wyboru w kilku kolorach. Pojawił się też taki mały zestaw do szycia i też jest takim plastikowym etui. On kosztuje tylko pięć złotych. No, mamy tutaj taki standardowy zestaw, jaki mamy w takich zestawach na przykład w hotelu. I do tego on jest jeszcze w takim plastikowym etui.
Do mnie do PEPCO wróciły też te spraye do oleju, które ostatnio jak się pojawiły, bardzo szybko się sprzedały. I jedna z Was w komentarzach napisała, że kupiła sobie dwie sztuki i obie nie działały. Ja wtedy kupiłam sobie jedną sztukę i używam go od dwóch tygodni i nic się z nim nie dzieje, działa poprawnie. Więc piszcie w komentarzach, czy któraś z Was też kupiła sobie ten spray i czy jest z niego zadowolona. Tak dla przypomnienia, on ma pojemnik szklany, pojemność mamy tutaj sto mililitrów i kosztuje on dziesięć złotych. Do mnie dojechała też spora dostawa tych szklanek. Bardzo mi się podobają, ponieważ one mają taki zaokrąglony kształt. Do tego w zestawie mamy cztery sztuki i kosztują dwadzieścia złotych, a pojemność mamy tutaj pięćset osiemdziesiąt mililitrów. Znalazłam też taką szklankę, która ma podwójne dno. No powiem Wam, że ciekawie wygląda. Jest sprzedawana na sztuki i kosztuje tylko piętnaście złotych. Ostatnio pokazywałam Wam te nowe wkłady do lodówki i tak jak przypuszczałam, w tym PEPCO znalazłam je jeszcze w kolorze różowym i tak dla przypomnienia, one kosztują tylko cztery złote. Znalazłam też nowe klapki, są to japonki, mają ciekawy taki biało-niebieski nadruk. Do tego jeszcze tutaj mamy taką złotą ozdobę w kształcie liścia i kosztują one tylko piętnaście złotych. A teraz mam dla Was kolejny hit na lato. Pojawiły się przepiękne bezrękawniki, bardzo ładny niebieski kolor i do tego kosztują tylko piętnaście złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę i oprócz niebieskich pojawiły się też w kolorze białym oraz kremowym. Znalazłam też kolejną ciekawą koszulkę dla panów. Tym razem mamy tutaj nadruk Batmana. No powiem Wam, że ciekawie to wygląda. Kosztuje ona trzydzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę.
A na koniec, kochani, do PEPCO wyszła nowa kolekcja z bajki Smurfy i nie mamy rzeczy tylko dla dziewczynek, ponieważ w ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam nawet bluzeczki dla pań. Ale teraz pokażę Wam, co pojawiło się dla dzieci. I tutaj na przykład mamy taką torebeczkę w cenie dwunastu złotych. Tutaj mamy bluzeczkę dla dużej dziewczynki, czyli mamy tutaj rozmiar od sto cztery do sto trzydzieści cztery i kosztuje ona tylko piętnaście złotych. Na dole mamy rzeczy dla nastolatki, czyli rozmiary od sto trzydzieści cztery do sto siedemdziesiąt i pierwsza to jest bluzka z krótkim rękawem. A obok mamy bardzo fajną piżamkę dla nastolatki, kosztuje tylko trzydzieści złotych. Mamy tutaj krótkie spodenki i krótką bluzeczkę, ale popatrzcie, te spodenki w ogóle są w paseczki, fajnie to wygląda. I kosztuje ona trzydzieści złotych. A u góry tym razem dla dużej dziewczynki też mamy piżamkę, ale już nie ze Smurfów, tylko mamy tutaj nadruk z Disneya i akurat jest Śnieżka. Dla chłopczyka znalazłam taki zestaw, mamy tutaj bezrękawnik i do niego do kompletu są krótkie spodenki. Ten zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych, jest on na dużego chłopczyka, czyli mamy tutaj rozmiary od sto cztery do sto trzydzieści cztery. A na koniec znalazłam nawet śpioszki, mamy tutaj dwie sztuki w cenie trzydziestu złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. W PEPCO pojawiła się przepiękna letnia niebieska kolekcja. Mamy też w Action nowe komplety naczyń, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.